Dzień dobry, witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Jak już możecie dostrzec, znajdujemy się na lotnisku we Wrocławiu. Dlaczego znajdujemy się na lotnisku we Wrocławiu? Już Wam tłumaczę. Na lotnisku we Wrocławiu jesteśmy dlatego, że jeden z kolejnych użytkowników tworzących modyfikacje do Microsoft Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia stworzył miasto Wrocław, czyli wszystkie charakterystyczne, może nie wszystkie, ale charakterystyczne punkty Wrocławia. Na tej liście mamy Stadion Wrocław, Most Rędziński, Magnolia Park, Dworzec Główny plus Wroclavia, Rynek, Galeria Dominikańska, Urząd Wojewódzki, Panorama Racławicka, Most Grunwaldzki, Pasaż Grunwaldzki plus Uniwersytet Przyrodniczy, Sky Tower, Hala Stulecia, Hala Orbita, Korona plus Castorama, Stadion Olimpijski, Most Milenijny, Boże! Ile tego jest? Moi drodzy, ja nie popełniaję, nie lubię wchodzić dwa razy do tej samej rzeki, nie lubię popełniać tych samych błędów. Tak jak w Trójmieście potrafiłem e, opowiedzieć o tym, co widzę, tak w, we Wrocławiu będzie mi zdecydowanie bardzo, bardzo e, ciężko. Pozwólcie, że zostawię Was z timelapsem i że ten timelapse zaprezentuje Wam to, co jest we Wrocławiu. Na pewno nie byłbym kompetentny ku temu, aby opowiadać o Wrocławiu, skoro nie jestem jego mieszkańcem, a Wrocławia, choć bardzo lubię tam jeździć, aż tak dobrze nie znam. E, powiem tylko tyle, że w paczce z miastem mm, i landmarkami do tego miasta macie również dostępne lotnisko we Wrocławiu, które stworzył pan Marcin Rysiak. W związku z tym, że już się wznieśliśmy, robimy to w sposób taki niecharakterystyczny, dosyć mocno, mocno w górę. Jezu, jaki ten wielki parking tutaj jest. I lecimy nad Wrocław. Będziemy obserwować, co w tym Wrocławiu jest, ale to już na timelapsie. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. A pana Mateusza Gali, nie chcę odmieniać źle jego nazwiska, więc tak zostawię. Pan Mateusz Gali stworzył tę scenerię. Mam nadzieję, że go spropsujecie. Link do tego macie w opisie. Podsumuję jeszcze na koniec to, co widziałem. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Muzyka Cessna sto osiemdziesiąt dwa od Carenado i Wrocław od pana Mateusza Gali.
Mam wrażenie, że nie wszystko pokazałem na tym filmie. Ale to dobry challenge też dla was. Znajdźcie wszystkie obiekty, które pan Mateusz Gali dodał do Microsoft Flight Simulator. Większość mam wrażenie, że znalazłem i wiecie, co zrobiło na mnie największe wrażenie? Nie wiem, chyba zapewne na was też zrobi to największe z-, wrażenie. Największe wrażenie zrobił na mnie mm, wrocławski rynek. Ja pierdzielę, jak to może wyglądać. O rynku we Wrocławiu mogę powiedzieć, bo, bo, bo tam byłem i szczerze wam przyznam, ja pierdzielę, jaki to jest sztos. Teraz mówiąc do was, jeszcze sobie tam podlecę. <laughs> Chyba aż zrobię screena, bo, bo na wy... to tylko pokazuje, jak ten symulator może wyglądać, jak te loty V F R mogą wyglądać. Mm. Coś potężnego. Naprawdę. Właśnie, dolatujemy do rynku we Wrocławiu i my sobie tu spauzujemy. Od właśnie. I czekajcie, przyspieszymy kamerę drona. Słuchajcie, nie będziemy się zbliżać. Zrobimy to z oddali. Słuchajcie, z bliska logiczne, że to nie będzie wyglądało dobrze. Ale z takiej perspektywy wygląda to przekozacko. Zresztą nawet z takiej bliskiej perspektywy nie wygląda to wcale tak źle, jak mogłoby wyglądać. No moi drodzy, wrocławianie, jak już tutaj jesteście, no to to przecież rozpoznajecie budynki. No tutaj trochę, oczywiście, no nie, Kroksiu, nie, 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 nie. To jest bardzo fajne, fajne, mega fajne. Czekajcie, żeby to ładnie uchwycić. Taka perspektywa by byłaby dobra. Od właśnie, o tak. No słuchajcie, w tym miejscu zakończymy ten odcinek. Znakomicie, panie Mateuszu, gratulacje. Mam nadzieję, że ten film stanie się e, jakąś tam <laughs> wizytówką pana twórczości. Bardzo serdecznie panu dziękuję, jak i wszystkim tym, którzy obejrzeli ten film, a zwłaszcza mieszkańcom Wrocławia. Serdecznie was pozdrawiam. Do usłyszenia. Cześć!